Okej, ale zagraj od żonglerka, ale od środka zagraj do partnera. Ze środka już, tak? Ze środka zagraj.
Myślałem, że ciebie mam
No samo, ale same stopą.
Radziłeś.
No.
Obojętnie, to drogę to przyjmę.
Pozostali dziadka ustawiamy.
Druga idzie, druga idzie! Pierwsza piła, Adam! Właśnie! Piła!
Brawo! Jest, jest!
Jeszcze raz, chodź! Czas, czas, czas! Piła, piła! Szanuj! Zmieniaj! Zmieniaj! Jest kopa! Nie, nie ma! Czas masz. Jest masz. Środek! Plecy! Dawaj!
Kozioł!
Kozioł, kozioł, kozioł!
Jeszcze raz!
Jeszcze, graj, graj!
Kurwa, No jeszcze raz!
Uważaj! Graj!
Nagrywaj to!
No graj, graj jeszcze, graj!
Dobrze jest, no! No co dotknąłeś?
Łap, łap, łap!
Panie trenerze, na debiut w roli pierwszego trenera GKS Tychy w meczu ligowym jeszcze troszeczkę poczekamy, ale dzisiaj trener zadebiutował w roli szkoleniowca na treningu. Jakie pierwsze wrażenia po pierwszych zajęciach?
To takie, że grupa widać wypoczęła po tym okresie wolnego. Widać, że są bardzo mocno zaangażowani w to, co robią. No i cieszę się, że wszyscy wrócili zdrowi i pełni zapału do pracy.
Selekcja w pełni, a czasu jest bardzo mało do startu sezonu.
No mało trochę, dlatego jest tylu ludzi na treningu, ponieważ dużo ludzi odeszło kluczowych i musimy jak najszybciej to uzupełnić, dlatego mamy taką szeroką kadrę na tą chwilę i przyglądamy się ewentualnym następcom.
Jak będzie przebiegał pierwszy tydzień przygotowań?
Na własnych obiektach trenujemy.
Jutro, słyszałem, będą to zajęcia w hali sportowe.
Tak, no badania, które nam wyznaczają jakiś potencjał drużyny. No i są one na naszych obiektach. Od środy trenujemy również częściowo na hali, częściowo na boisku, także też u nas w Tychach.